Rozmowa dnia.
Dzień dobry, przed mikrofonem Marek Orkisz. Gościem rozmowy dnia w Radiu Kielce jest poseł Lucjan Pietrzczyk, do soboty z Platformy Obywatelskiej, a obecnie z Koalicji Obywatelskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. No taka zmiana się właśnie zrobiła.
Panie pośle, przyzwyczaił się pan już do tej nowej nazwy i nowego logo w kształcie serca, które ma pan w klapie?
Oczywiście, że tak, bo to pytanie bardzo podchwytliwe. Rzecz jasna, my to logo mamy już od jakiegoś czasu, to jest paroletnie.
Nie, no to wcześniej Platformy to było z taką Polską, lekko uśmiechniętą.
Tak, to jest logo Platformy, ale logo koalicji, które nosimy również jako Platforma, no jest takie samo, a więc przyzwyczaiłem się i do loga, i przyzwyczaiłem się do nazwy, bo proszę pamiętać, że w kilku poprzednich wyborach startowaliśmy jako Koalicja Obywatelska właśnie. Nie każdy wie, więc powiemy, to jest Koalicja Obywatelska składa się z Platformy Obywatelskiej, Inicjatywy Polskiej, Nowoczesnej i Zielonych. Zieloni postanowili nie wchodzić do nowej formacji, nowej partii, bo to jest nowa partia, która powstała z połączenia trzech partii, czyli Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej i Inicjatywy Polskiej.
I ta zmiana nazwy wynikała z tego, że szukaliście jakiejś wspólnej koalicyjnej nazwy, czy jakiś inny był cel zmiany nazwy? Platforma Obywatelska wygrała wybory, to...
No tak, ale wybory wygrywaliśmy już lub przegrywaliśmy, bo i tak się zdarzało przecież jako koalicja, prawda? Wygraliśmy wybory, tworząc koalicję z Polską 2050, PSL-em i z Lewicą, prawda? To tak. Natomiast funkcjonowaliśmy jako jeden już byt w parlamencie, w wyborach, a więc naturalnym krokiem jest połączenie się, bo to jest dobry ruch. No, na scenie, gdzie co się pojawi jakiś lider, to natychmiast zakłada partię, koniecznie ze swoim nazwiskiem, żeby sycić swoje ego. <clears throat> I kiedy ta partia po kilku latach niknie ze sceny, no to wtedy to nie jest dobre. Proszę zobaczyć, że idziemy w kierunku, czy nam się to podoba, czy nie. Jednak w kolejnych wyborach takiego dużego i poważnego duopolu.
Czy ta Koalicja Obywatelska, czyli ta nowa partia, będzie bardziej konserwatywna, liberalna czy lewicowa?
Będzie konserwatywna, liberalna, lewicowa i zielona również. No i pan wie, ja wiem, więc wytłumaczę naszym czytelnikom, że partia, która składa się Składa się w tym znaczeniu, że się złożyła z trzech tych takich części, wnosi swoją tożsamość. A poza tym partia, jaką była Platforma Obywatelska, a teraz Koalicja Obywatelska, to jest partia centrum. To jest typowa partia centrum, a centrum ma swoje skrzydła. Ma, co będzie zaskakujące zapewne, ale tylko trochę, lewe i prawe.
Ale bardziej konserwatywne czy bardziej lewicowe?
Nie, tego dzisiaj nie powiemy, bo to zależy od tego, co się zdarzy wewnątrz samej partii, ale również w Polsce, w Europie i na świecie. Tak jak mamy czas, kiedy zyskują poparcie hasła lewicowe, lewicujące, lewackie, tak mamy czas, kiedy zyskują uznanie hasła prawicowe, prawackie i tak dalej, jakby je nie nazywał. Teraz świat idzie w kierunku takiego niby prawicowego populizmu, bo to nie każdy wie, co to znaczy tak naprawdę prawica. No dzisiaj bez przerwy jest taki problem, no kto jest i co jest dzisiaj lewicą? Bo kiedyś to były duże zakłady pracy, proletariat i tak dalej. Marx, Engels, Lenin. Okej, nie? No a dzisiaj to zupełnie inaczej wygląda, więc...
No bo i ta lewica jest dzisiaj inna. Nie mówimy o lewicy sprzed 50 lat.
Tak, więc to tak. Jest też proszę pamiętać, że no, straszliwy problem z wytłumaczeniem, co to jest konserwatyzm i konserwatysta. No, ludzie widzą konserwatystę z żywcem z XIX, a może i nawet i XVIII wieku, prawda? I kojarzy im się z ciągłym przebywaniem w kościele. No, <laughs> nie tak to wygląda. I to te słowa mają znaczenie, więc jak to wyjdzie, w jakim kierunku pójdzie Koalicja Obywatelska, to czas też pokaże, choć jest to partia centrowa mająca swoje skrzydła.
Politolodzy, podsumowując miniony weekend, mówią wprost, rozpoczęła się kampania wyborcza. Czy powstanie Koalicji Obywatelskiej i to przemówienie inauguracyjne Donalda Tuska faktycznie oznacza rozpoczęcie przygotowania do nowych wyborów?
Nie, nie, proszę pana i proszę państwa, nie, absolutnie nie. Prawda jest bardzo złożona i bardziej złożona, więc wytłumaczmy ją bardzo prosto. Kolejna kampania rozpoczęła się 16 października 2023 roku. Kampanie mają to do siebie w demokracjach. Teraz, kiedy jest szalony przepływ informacji, kiedy spotkanie na dziesiątki tysięcy kilometrów nie są problemem, No, tak wyszło nam z tymi wszystkimi zdobyczami komunikacyjnymi, że te kampanie trwają cały czas. To są permanentne kampanie, w związku z czym wszystko, co się dzieje, już drugiego dnia po wyborach, po ogłoszeniu wyborów, zaczyna mieć znaczenie dla kolejnych wyborów. Więc trzeba cały czas uważać i cały czas pracować, co zrobić.
No tak, ale Donald Tusk wyraźnie powiedział w tym swoim inauguracyjnym przemówieniu: wygraliśmy już wybory, wygramy następne, niczego nie musimy wymyślać, żadnych sztuczek, to prawda, tylko siła, tylko dobro. To wyraźnie wskazuje, że rozpoczynamy poważne podejście do wyborów za 2 lata.
Tak, tak. I to, co pan powiedział, absolutnie się zgadzam, bo też połączenie trzech partii w jedną też jest wydarzeniem, które będzie miało wpływ, no chociażby na listy wyborcze, prawda? To jest jeden z takich naprawdę ważnych elementów kampanii, czyli pokazanie przez partię, kogo chcą mieć na listach, na kogo stawiają, prawda?
No to ja zapytam o program. Co Koalicja Obywatelska chce zaproponować Polakom?
A więc pozwolę sobie, chytrze się przygotowałem, prawda? Ponieważ o programie, jeszcze raz, w sobotę mówiliśmy dużo o sprawach formalnych, ponieważ przyjmowaliśmy akt połączenia, poprawki do statutu. O programie mówiliśmy w niedzielę. W niedzielę w Warszawie w Centrum Kopernik odbyła się cała nasza konwencja programowa i bardzo krótko 8 wymienię takich podstawowych spraw, których chcieliśmy zrobić. Konkurencyjność polskiej gospodarki i przewagi przyszłości, gospodarka morska, bo jak wiadomo przejście północno-zachodnie się otwiera, bo topnieje nam Arktyka, więc to chociażby i tam. Następnie kosmiczny potencjał dla polskiego wzrostu, powstanie Centrum Operacji Satelitarnych.
Tak, wczoraj mówił o tym premier.
My naprawdę wchodzimy w ten świat wiodący, tych technologii wiodących. Więc to nie jest to, że mieliśmy jednego kosmonautę i teraz tak jak z panem generałem Hermaszewskim będziemy o tym kilkadziesiąt lat opowiadać. Coś za tym idzie. No proszę pamiętać, że mamy firmę, która jest czołową firmą w świecie w produkcji satelitów. To nie do każdego dociera, bo myśmy się tak, zwłaszcza tu u nas w Świętokrzyskim, przyzwyczaili do takiej pewnej naszej siermiężności, że no my w absolutnej czołówce, no jak? Proszę zwrócić uwagę jeszcze tak zupełnie na marginesie, że my mamy znakomitą ilość laureatów Nagrody Nobla. Ale nie z matematyki, nie z fizyki, nie z chemii, prawda?
Tak, z literatury głównie.
Literatury, tak. Więc później polityka zagraniczna w nowej epoce. Proszę zobaczyć, jak świat się zmienia. Proszę powiedzieć, teraz mi tak jakby trzeba było odpowiedzieć, czy Donald Trump to jest tak zero-jedynkowo przeciwko Putinowi, czy może jednak nie? Ta polityka w świecie robi się taka troszkę rozedrgana, prawda? Więc to mamy dalej. Później atom, kręgosłup bezpiecznej transformacji. Wygra ta gospodarka, która będzie miała tanią energię. I o tym możemy bardzo dużo mówić. Później o szkole mówimy. To akurat się na tym znam i cały czas jestem, powiem szczerze, może być zaskoczenie, niezadowolony z tempa zmian, jakie zachodzą i cały czas mam wrażenie, że tkwimy wszystkimi czterema kończynami w jakichś poprzednich dziwnych epokach. Ale to oczywiście na zupełnie inny temat. Dokąd jedzie nasza kolej? I uwaga, był jeden panel poświęcony Igrzyskom Olimpijskim, do których będziemy aspirować w 2040 roku. Robert Korzeniowski tam jest tym guru i słusznie, bo my musimy popatrzeć, podeszliśmy raz w sposób nieudany i tam o tych zimowych to były tam naprawdę były takie, czy jako sportowiec mówię i człowiek sportu, że tam były tak naprawdę chyba same błędy popełnione.
Pan mówi o tych zimowych igrzyskach.
Natomiast Igrzyska 2040, jeżeli chcemy zrobić, to po co my je chcemy zrobić? Jak chcemy zrobić? No, Igrzyska w Atenach, stoją obiekty puste, zapuszczone, zarosły trawą i krzakami. W Londynie część się udało to zagospodarować, część nie, więc nie chcemy robić olimpiady, dla tych, którzy by chcieli o tym wiedzieć, że zrobimy olimpiadę, nastawiamy obiektów, nawydajemy pieniędzy i zostaniemy z niczym. Także jak widać, to jest dużo, ale też i oczywiście mówimy cały czas o naszym miejscu w Europie. Mówimy o tym, jaka jest Europa, z kim chcemy rozmawiać. No proszę zobaczyć, że ze strony naszych konkurentów popłynął sygnał. To, że nie cierpią, nienawidzą wręcz Unii Europejskiej, no to już tak wychodzi, że tak jest. Natomiast się okazało, że mamy do grona wrogów naszych najbardziej zapiekłych, czyli Niemiec, dołączyła Francja. I pytam się na litość boską, Francja? Dał nam przykład Bonaparte przecież, nie?
Panie pośle, wybiegnijmy troszeczkę jeszcze w przyszłość. Obecne sondaże jasno wskazują, że poza Sejmem są państwa koalicjanci z trzeciej drogi, czyli PSL i Polska 2050. Czy Koalicja Obywatelska rozważa podanie im koła ratunkowego, na przykład wspólnej listy?
Wspomniałem o takim duopolu potężnym, który będzie rozdawał karty w 2027 roku i wszyscy myślą, że mówię o PiSie i o Platformie, prawda? Jeszcze o Platformie, czyli obecnej koalicji. Nie. Rozegra się sprawa, to jest moje zdanie, no więc skoro moje, no to jakieś autorskie, prawda? To jest moje zdanie, że to będzie cały te wszystkie ruchy antyeuropejskie Antyzachodnie, wypisz, wymaluj PiS i Konfederacja, kontra proeuropejskie, też i twierdzę prorozwojowe, czyli obecna koalicja rządząca, plus oczywiście partia Razem, która no nie chciała wejść do rządu, bo jak ognie unikają takiego, przypnę im tą łatkę, a trudno, niech będzie, prawda? Unikają jak ognia słowa odpowiedzialność. Jak się bierze rządzenie, no to nie wszystko jest takie różowe, prawda?
Ale do rzeczy.
I teraz
Rozważacie takie coś, żeby wpuścić PSL, Polskę 2050 na swoje listy Koalicji Obywatelskiej?
myślę, patrzę, jeżeli obserwuję klimat cały tutaj w Koalicji Obywatelskiej, już będę tak używał tego <laughs> określenia, no bo wręcz trzeba, to tak, nie widzimy wśród nas takich osób, które mówią, że absolutnie nie Hołownia B, Kosiniak-Kamysz B, Czarzasty B. Nie. To jest trudna koalicja, bo jest w niej dwa skrzydła reprezentowane przez PSL i przez Lewicę, prawda? Co widać przy związkach partnerskich. Ale proszę też zwrócić uwagę, że cały czas mimo tych tarć się dogadujemy. Więc ja osobiście jako Lucjan Pietrzczyk, poseł Koalicji Obywatelskiej, nie widzę problemu, żeby wszyscy ci gracze znaleźli się na jednej liście. Ale proszę zobaczyć, jaki piękny wynik. My 38%, 28, 29 PiS. Jest, prawda? Nie, no tak to nie działa. To jest dzisiaj. A jutro wyjdzie sondaż, w którym się okaże, że to my dostajemy wciry. I teraz PSL jest tą partią, która zawsze składana jest do grobu, a ona gdzieś się pojawia. Zobaczymy, czas płynie. Nie ma klimatu, żeby... Mówimy o krańcowym takim rozwiązaniu, że wszystkie partie obecnej koalicji mogą wejść na jedną listę. No bo tak się może zdać, ale czy tak będzie, to poczekajmy, bo patrząc na te sondaże, już był w ogródku, już witał się z gąską i tak dalej, i tak dalej. No nie, no praca, jeszcze raz praca, to bardzo mi się podoba to hasło obecnie używane przez Koalicję Obywatelską. Robimy, nie gadamy. No oczywiście robić trzeba z głową.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem Radia Kielce był dziś poseł Lucjan Pietrzczyk z Koalicji Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo. Poseł Pietrzczyk z Koalicji Obywatelskiej. Pozdrawiam wszystkich.